Cześć, ja nazywam się Rafał Sienkiewicz i witam Cię w SienKeto Podcast. W tym odcinku podcastu opowiem o życiu socjalnym na diecie ketogenicznej, czyli jak sobie radzić przy wyjściu, czy to do restauracji, czy to przy spotkaniu rodzinnym, czy to przy wyjeździe za granicę. Nie wiem, gdzie słuchasz tego podcastu, ale jeżeli chcesz usłyszeć i zobaczyć więcej materiałów ode mnie, to zajrzyj na YouTube, na Instagrama, na Facebooka, czy też na mojego bloga. Wszystkie odnośniki znajdziesz w opisie tego podcastu. A my przejdźmy do meritum. Życie socjalne na diecie ketogenicznej. Wchodząc na dietę keto, możemy podejrzewać, że do końca życia nie zjemy żadnych węglowodanów. Będziemy musieli odstawić makaron, chleb i przede wszystkim słodycze. To nie do końca tak jest. Mówiłem o tym w pierwszym odcinku tego podcastu na temat kompulsywnego objadania się, że nie musimy zakazywać sobie wszystkich produktów, tylko po prostu je ograniczamy. A gdy przychodzą jakieś okazje typu urodziny, typu spotkanie rodzinne, to możemy sobie na trochę więcej pozwolić. Tylko my musimy się nauczyć, jak to robić, aby nie wpaść w taki wir, że zjemy kawałek ciasta, to leci drugie, trzecie, piąte i dziesiąte. To samo tyczy się chipsów i innych słodyczy. Musimy się po prostu nauczyć ich jeść. Wtedy okej, przez 355 dni w roku jesteśmy na diecie keto, czy tam nawet mniej, powiedzmy 350 dni jesteśmy na diecie keto, a przez resztę, przez te 15 czy 16 dni nie jesteśmy na diecie keto. I co, to znaczy, że już nasza dieta keto nie będzie działała? Bo przez te 15 dni nie będziemy na diecie ketogenicznej? No nie. Nawet nie jesteśmy w stanie sobie aż tak bardzo zaszkodzić przez te 15 dni, nawet jak będziemy jedli od rana do nocy sam syf. Naprawdę będzie bardzo ciężko. A 99% osób nie będzie tak jadło, bo nam zależy na tym, aby po prostu mieć większą elastyczność do spożywania innych produktów. To znaczy, wychodzimy sobie na weekend do restauracji i możemy zjeść sobie jakieś ziemniaczki, jakąś kaszę, jakiś makaron i takie wyjście nawet może nie wyrzucić nas z ketozy, jeżeli mamy dobrą elastyczność metaboliczną, o której mówiłem w poprzednim odcinku podcastu. Dlatego też warto dbać o tą elastyczność metaboliczną, aby właśnie móc jeść więcej węglowodanów i nie wypadać z ketozy, bo tu chodzi przede wszystkim o balans. Dlatego też ja pozwalam sobie na jedzenie przysłowiowego syfu. Kiedy czasem spotykam się ze znajomymi wieczorem, jest trochę alkoholu, jest trochę chipsów, jest trochę orzeszków, jest czasem jakiś tort, jak ktoś ma urodziny. I ja od czasu do czasu pozwalam sobie na zjedzenie kawałka tortu i innych przysłowiowych śmieci. Może nie będę nazywał tego śmieciowym żarciem, może bardziej pasuje tutaj stwierdzenie, że te produkty są rekreacyjne. Dlaczego rekreacyjne? No bo one umilają nam naszą dietę. I tak jak mówiłem w pierwszym odcinku tego podcastu, zakazywanie takich produktów, że do końca życia nie mogę zjeść sobie tego tortu, tego ciastka, tych chipsów, nie jest realne. Nie znam takiej osoby, która byłaby przez powiedzmy 40 lat w stanie odmawiać sobie jakiegoś produktu. No chyba że ma alergię, ma typową reakcję obronną organizmu, typu wysypkę, typu zgagę, czy też inne problemy zdrowotne po zjedzeniu danego produktu. To wtedy rzeczywiście są takie osoby, ale zdrowa osoba nie będzie tak miała, że powie sobie: ok, od dzisiaj nie jem do końca życia słodyczy. To nie jest możliwe, to nie jest realne założenie. Możemy tylko je ograniczyć. I tak jak mówiłem w tym pierwszym odcinku, mamy ten efekt zakazanego owocu, że gdy coś sobie zakazujemy, to mamy na nią większą ochotę. I ja przez to, że wprowadziłem te, w cudzysłowie, zakazane produkty, przez to teraz nie mam problemu z kompulsywnym objadaniem się. Ostatnio chyba miałem 3 miesiące czy 4 miesiące temu taki ostatni epizod i one pojawiają się bardzo rzadko, bo znalazłem przyczynę tego i jedną z przyczyn właśnie było zakazywanie sobie tych produktów. Oczywiście też dochodził stres, za duża presja na siebie i tak dalej. Może o tym kiedyś opowiem, ale dzisiaj o tym nie będę mówił, tylko chcę pomówić o 3 okresach, w których możecie sobie pozwolić i kiedy nawet może powinniście wprowadzać te rekreacyjne produkty do waszej diety.
I oczywiście są to święta Bożego Narodzenia, święta wielkanocne oraz urlop. Oczywiście wiem, że nie każdy z Was obchodzi te święta, ale tu będzie mowa o takich okresach, gdzie są spotkania rodzinne, gdzie mamy wolne, gdzie jest więcej luzu, gdzie też właśnie wyjeżdżamy gdzieś, więc nie zawsze mamy dostęp do kuchni, więc też nie zawsze będzie łatwo trzymać się naszej diety. Więc w takich okresach, moim zdaniem, powinniście sobie poluzować. I co mam na myśli sobie poluzować? Nie mówię o tym, żeby od samego przebudzenia do momentu snu ciągle jeść, ciągle jeść przetworzone węglowodany, bo na diecie ketogenicznej tego w cudzysłowie nie możemy jeść, tego nie jemy, więc teraz jest okres na to, żeby się nawpieprzać tego, bo od jutra zaczynam dietę, więc muszę się najeść na zaś, żeby potem mnie do tego nie ciągnęło. Nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, że jak mamy święta, to wiadomo, że tu będzie jakiś serniczek i to niekoniecznie keto, bo nie każdy ma możliwość do gotowania w święta, że tu będzie jakieś spotkanie, że tu będzie jakiś alkohol, więc w takich okresach powinniście się skupić na tym, aby wypocząć. I żeby się nie skupiać na diecie, żeby się nie skupiać na tym, aby ją trzymać. W obecnych czasach mimo wszystko za dużo się stresujemy, co też jest przyczyną bardzo wielu chorób, nie tylko fizycznych, ale również psychicznych. I warto sobie czasem odpuścić, warto sobie czasem poluzować, czy to właśnie dietę, czy też po prostu odpocząć. W moim przypadku stres również źle oddziaływał na moje zdrowie, czy to fizyczne, czy to psychiczne, co też się objawiało kompulsywnym objadaniem się. Dlatego ja teraz wiem, że muszę odpoczywać i właśnie święta czy urlop są do tego świetną okazją. Okej, ale pojawia się też problem przytycia podczas świąt. Wiele osób może się stresować tym, że gdy tylko sobie pozwolą na jedno ciasto, na trochę alkoholu, to nagle widzą, że przytyli z dnia na dzień 3, 4 czy nawet 5 kilogramów. I chciałbym wam wytłumaczyć, że w rzeczywistości większość z tego to jest woda, to jest glikogen mięśniowy, który wiąże tą wodę, Ale może być to też woda spowodowana stanami zapalnymi i też jest to pojemność w waszych jelitach. Teraz powiem wam, ile realnie można przytyć podczas, powiedzmy, 2 dni świąt i 2 dni objadania się lub też po prostu normalnego jedzenia, tylko w większych ilościach. Ok, załóżmy, że masz całkowitą przemianę materii, która wynosi 2000 kalorii. Czyli jeżeli jesz 2000 kalorii, to ani nie chudniesz, ani nie tyjesz. Oczywiście w perspektywie całego miesiąca, no bo jak zjesz jednego dnia 2000, a następnego 5000, no to to nie będzie działało. Chodzi mi o to, że przez cały miesiąc twoja średnia kaloryczność wychodzi 2000 kalorii. I to jest twoja całkowita przemiana materii. I teraz wchodzą te 2 dni świąteczne. Ten podcast nagrywam tuż po świętach wielkanocnych, gdzie była niedziela i poniedziałek wolnego i ja sam przez te 2 dni więcej jadłem. Więc tutaj posłużę się tym przykładem. Tylko że u mnie to było powiedzmy 1000 kalorii nadwyżki i zakładając, że mam 2000 kalorii CPM, to przez 2 dni wyszło 2000 kalorii nadwyżki kalorycznej. A żeby przytyć 1 kg tłuszczu, trzeba zjeść 7700 kilokalorii nadwyżki. Czyli to nawet nie jest pół kilograma tłuszczu. Oczywiście tak naprawdę trzeba zjeść jeszcze więcej kalorii, żeby przytyć 1 kg czystego tłuszczu, bo organizm zaczyna przyspieszać metabolizm, kalorie też się marnują na trawienie i tak dalej. Więc tak naprawdę trzeba zjeść więcej niż te 7700 kilokalorii nadwyżki. Ale żeby obliczenia były łatwiejsze, weźmy tę liczbę 7700. Więc jak ja będę miał przez 2 dni nadwyżki 2000 kalorii, no to to jest około 200-300 gramów tłuszczu. Tyle przytyję przez 2 dni. Ale na mojej wadze się pojawi plus 2 kg. Wynika to z tego, że gdy na co dzień nie jem dużo węglowodanów, to mój organizm zaczyna magazynować glikogen wspomniany. I czy to mięśniowy, czy to wątrobowy. A 1 gram glikogenu wiąże 4 gramy wody. W zależności od źródeł są to 4 gramy, czy też 3, czy też 5.
Uśrednie powiem 4. I w zależności od źródeł nasz organizm może zmagazynować 300, 400, 500 gramów glikogenu. Załóżmy, że mój organizm zmagazynuje 400 gramów glikogenu, czyli 400 gramów. Będę ważył więcej, ale dochodzi też jeszcze woda. I ta woda wiąże ten glikogen. Tak jak wspomniałem, 1 gram glikogenu wiąże 4 gramy wody. Czyli mamy dodatkowe 1600 gramów. I mamy łącznie 2 kilogramy. I widzicie, jak bardzo szybko można przytyć 2 kilogramy. Ale w rzeczywistości to nie jest przytycie, bo my nie zwiększyliśmy naszej tkanki tłuszczowej, tylko po prostu ważymy 2 kg więcej z powodu tego, że zmagazynowaliśmy wodę i glikogen. I oczywiście też dochodzą takie rzeczy jak woda spowodowana stanami zapalnymi, jak zjedliśmy za dużo produktów, które cechują się wysoką prozapalnością. Właśnie tutaj mamy przetworzone produkty przede wszystkim, zasobne w cukry proste i tłuszcze nasycone, ale też mamy niestrawione części jedzenia, czyli na przykład jeżeli nie zrobiliście kupy przed, nie przed, tylko po świętach, no to to też będziecie więcej trochę ważyli. I tak naprawdę można przez te 2 dni przytyć 4 kg, a tak naprawdę przytyć 200 czy 300 gramów tkanki tłuszczowej. I chcę wam o tym powiedzieć, bo to nawet nie jest możliwe, aby przytyć 4 kg tłuszczu w 2 dni. To nie jest fizycznie możliwe. Byście musieli zrobić nadwyżkę 30 tysięcy kalorii około. Przecież to jest niepojęte. A wiele osób ma wyrzuty sumienia po świętach, bo znowu nie dałem rady, znowu nie dałam rady, jestem beznadziejny, jestem beznadziejna, nie umiem wytrzymać na diecie. A to po co teraz wracać na tą dietę, skoro i tak już przytyłem lub przytyłam. Tak, przytyłeś lub przytyłaś, ale 200-300 gramów, a nie 4 kilogramy. Jeżeli wrócisz do swojego poprzedniego planu po tygodniu czy też po 2 tygodniach, ta masa ciała zniknie. Nagle schudniesz w tydzień 3 kilogramy. Wow, dieta cud.
To też się dzieje, gdy na początku wchodzimy na dietę ketogeniczną. Wiele osób przypisuje magiczne właściwości diety keto, że o, w tydzień można schudnąć 4 kg. No tak, jeżeli to jest woda i glikogen, to tak, schudniecie 4 kg. Stracicie 4 kg masy ciała, ale nie tłuszczu. Ok? Mam nadzieję, że to jest jasne. Więc wy tutaj musicie po prostu zaakceptować wzrost masy ciała i zaakceptować to, że przytyjecie te 200, 300 gramów. Jeżeli wasze święta się przedłużą, to okej, możecie przytyć więcej. Ale pamiętajcie, że potem wchodzicie na deficyt kaloryczny i te 1000 czy 2000 nadwyżki możecie bardzo łatwo spalić. A weźmy też, omówmy na szybko przykład objadania się, że okej, przez te 2 dni jesz po 5000 kalorii. Czyli przez te 2 dni zrobiłeś lub zrobiłaś 6000 nadwyżki kalorycznej. Ale oczywiście są to skrajne przypadki, no bo wtedy mówimy o kompulsywnym objadaniu się, czyli o takiej sytuacji, kiedy się je aż do bólu żołądka i tak naprawdę nie panujemy nad tym, ile zjadamy jedzenia. Więc tak naprawdę to dotyczy niewielu osób, ale mimo wszystko chcę wam przedstawić ten przypadek, bo też mówi o tym, ile przez 2 dni objadania realnie można przytyć. Czyli okej, przez 2 dni mamy 5000 kalorii, a nasz metabolizm wynosi 2000 kalorii, w sensie nasz metabolizm, nasza całkowita przemiana materii wynosi 2000 kalorii, więc przez te 2 dni zrobiliśmy 6000 kilokalorii nadwyżki kalorycznej. A tak jak mówiłem, żeby przytyć, trzeba przejeść 7700 kilokalorii, żeby przytyć 1 kg czystego tłuszczu. A tu mamy 6000 kilokalorii, czyli nawet nie przytyjemy 1 kg. Oczywiście na wadze może być z 5 kg czy 6, bo pewnie zjedliście 2 czy 3 kg jedzenia, a organizm nie jest w stanie od razu tego wszystkiego spalić i tego wszystkiego wydalić, więc no będziecie ważyć więcej. No ale w rzeczywistości to nie jest aż tak dużo. Oczywiście nie zrozumcie mnie źle. Ja nie zachęcam was do tego, żebyście się kompulsywnie objadali. Ale chodzi o to, żebyście sobie nie myśleli, że teraz nie warto w ogóle się odchudzać, bo 2 dni i koniec diety. I w ogóle już przytyłam 10 kg lub przytyłem i już w ogóle nie warto się odchudzać. No nie.
Chcę wam pokazać, że tak naprawdę te 2 dni aż tak dużo napsuć nie mogą. Jeżeli przez resztę roku wasza dieta jest fajna, spożywacie odpowiednią ilość kalorii, wtedy nawet takie 2 dni kompulsywnego objadania się jest łatwo pokonać. Kompulsywne objadanie się to jest oczywiście zaburzenie odżywiania, więc w takim wypadku moim zdaniem powinniście się skontaktować ze specjalistą, jeżeli sobie z tym nie radzicie, bo z tym żartów nie ma. Okej, to jak wygląda życie socjalne u mnie na przykład w weekendy? U mnie to głównie zależy od tego, w jakim jestem etapie, czy to jestem na masie, czy to jestem na odchudzaniu. Do pewnego czasu byłem cały czas w etapie redukcji masy ciała. Oczywiście to jest głupota, całe życie się odchudzać nie można, bo po prostu byście umarli, bo po prostu dla waszego organizmu by skończyła się energia. Mi się wydawało, że byłem na etapie redukcji cały czas, ale właśnie przychodziły etapy kompulsywnego objadania się i więc było tak, że w tygodniu było wszystko fajnie, ale w weekend było kompulsywne objadanie się i był ciągle ten mindset, że ja ciągle się odchudzam i nie mogę schudnąć. Więc ja trochę zmieniłem to podejście i właśnie zacząłem to kontrolować. I teraz, gdy przychodzi weekend, to myślę sobie, czy ja chcę zjeść coś w ten weekend. Coś słodkiego, coś słonego. Jeżeli tak, no to wtedy w sobie w głowie planuję, czy tam, gdzie idę, czy to do znajomych, czy to do restauracji i tak dalej, czy takie jedzenie, które chcę zjeść, będzie tam. Jeżeli tak, to okej, to wtedy trochę zjem tego. Weźmy przykład jakiejś imprezy. Ja obecnie mam 26 lat i jestem osobą, która od czasu do czasu lubi się zabawić, więc jak są jakieś spotkania, czy to właśnie typowa impreza, gdzie jest dużo alkoholu i są przekąski typu paluszki i chipsy, chociaż już w moim wieku doszło do tego, że gdy są takie spotkania, to już pojawia się normalne jedzenie, gdzie można zjeść coś normalnego. To w sumie 3 lata wcześniej było tak, że gdy się zachodziło na imprezę, to były chipsy i paluszki. No człowiek z czasem mądrzeje, robi się mądrzejszy, robi się inteligentniejszy. Więc tak, w sumie jak teraz jest jakaś alkoholizacja, libacja, no to Można coś normalnego przekąsić. Więc okej, no jak mam ochotę na coś zjeść, co nie jest koniecznie keto, co nie jest koniecznie low carb, to to zjem trochę i nie będzie żadnego problemu. Ja zawsze też się staram, że aby przed takim wyjściem zrobić porządny trening i chodzi mi tutaj głównie o siłowy, aby ta ewentualna nadwyżka poszła raczej w mięśnie, a nie poszła w tkankę tłuszczową. Ale nie zawsze tak jest i to też mi wtedy bardziej pozwala się kontrolować. Jak na przykład nie zrobię treningu, to myślę sobie, a to dzisiaj sobie odpuszczę i teraz nie mam z tym żadnego problemu. To ja decyduję, kiedy jem coś nie keto, kiedy nie jem coś low carbowego, a nie mój organizm. Bo wcześniej było tak, że gdy wchodziłem na takie imprezy, to zobaczyłem <gasps> chipsy, popcorn, słodycze, miam, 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 od razu się rzucałem na to. Miałem taki niepohamowany apetyt, no tragedia, no ciężko było nad tym zapanować. A jak już się zaczęło jeść, to się pomyślało, a w sumie już zacząłem jeść, nie jestem już na keto, to w sumie dalej będę jadł, no bo co mi zostało? To nie jest, no to jest głupie podejście, no bo to nie ma sensu, no zawsze można się powstrzymać, tylko po prostu trzeba się tego nauczyć. Bo na początku jest to bardzo trudne. Trzeba tak naprawdę znaleźć prawdziwą przyczynę tego objadania się, tego niepohamowanego apetytu, bo nie zawsze to jest kwestia głowy, czasem to jest po prostu zagłodzony organizm, który domaga się energii, więc gdy wy zaczniecie jeść, to wasz organizm mówi, dobra, dawaj, dosypuj więcej tego węgla, bo to jest jedyna okazja, żebyśmy my się najedli teraz. Bo jak przez cały tydzień się głodzimy, to teraz musimy nazbierać jak najwięcej tego jedzenia, jak najwięcej musimy zjeść, bo ten organizm przez resztę czasu będzie się głodził. Więc to może być też przyczyną tego objadania się. No ale tak jak mówię, gdy nie mam ochoty na jakieś jedzenie, a znajomi mówią, że to chodźcie, coś zamówimy. Ja mówię, no możecie zamawiać, ja dzisiaj nie chcę, no bo po prostu nie chcę. No. Moi znajomi nie trzymają się diety keto ani diety low carb i oni jedzą normalnie w cudzysłowie, no jedzą bardziej przetworzono niż ja. Ale to nie znaczy, że skoro oni tak jedzą, to że ja muszę zawsze z nimi jeść, nie? Po prostu odmawiam, nie ma tematu. Na początku miałem z tym problem, żeby odmawiać, byłem za mało asertywny, ale oczywiście to też można wyćwiczyć.
Tylko po prostu musicie odzyskać kontrolę nad swoim jedzeniem. Jeszcze wam powiem, jak to na przykład było u mnie na urlopie, kiedy byliśmy w Holandii. To było 2 lata temu około. No i w Holandii wyglądało tak, że śniadanie jadłem normalnie keto, czy tam low carbowo, ale z tego co pamiętam, to raczej to było keto, nie było za dużo węgli. Były to jajka, jakiś nabiał, bo akurat śniadania mogliśmy jeść w kwaterze. No a drugi posiłek, czy też trzeci posiłek był po prostu na mieście. I jak miałem ochotę zjeść pizzę, to była pizza. Gdy chciałem zjeść śledzia w bułce, to zjadłem śledzia w bułce. Gdy chciałem zjeść strufel wafela, takiego wafla w miodzie bodajże, to zjadłem go. I tak, oczywiście przytyłem na tym urlopie. Było to 3 czy 4 kilogramy, ale oczywiście tydzień po, oczywiście to wszystko zeszło. I nie robiłem żadnych postów, po prostu wróciłem do swojego modelu odżywiania. Wróciłem do keto, do low carbu. No i ta woda zeszła, no bo to nie był tłuszcz. A jak wiecie, gdy się jedzie na jakieś wyjazdy, to też jest większa aktywność fizyczna. Się robi 30 tysięcy czy te 40 tysięcy kroków, więc wasz organizm też będzie chciał, abyście wy trochę więcej jedli. Więc nie głódźcie się na siłę na takich wyjazdach, bo urlop nie jest po to, aby się odchudzać. Wy na urlopie już macie być w formie. Wasz cały rok powinien wyglądać tak, żeby przygotować się właśnie na ten urlop. No bo tak naprawdę po co większość z nas się odchudza? Po to, aby fajnie wyglądać w lustrze, fajnie wyglądać na plaży, czy też po prostu na urlopie. Oczywiście też robimy to dla zdrowia, ale głównie dlatego, aby lepiej się czuć ze sobą, aby lepiej się prezentować, aby mieć większą pewność siebie i tak dalej. Więc my to robimy po to, aby na urlopie dobrze wyglądać, a nie po to, aby na urlopie się odchudzać. Więc chciałbym zostawić was z tą myślą i tu, żeby było jasne, ja was nie namawiam do jedzenia syfu, żebyście teraz nagle zaczęli wszystko jeść, wszystkie słodycze, gdziekolwiek nie pojedziecie. Tylko mówię o tym, że na takie rzeczy też jest czas i miejsce i trzeba zaakceptować, że takie produkty będą z nami do końca życia i nie możemy ich wyrzucić z naszego życia, nie możemy ich unikać, bo one mimo wszystko wrócą.
I chcemy te produkty wykorzystywać, aby one nam sprzyjały, a nie pogarszały nasz stan zdrowia. Bo zjedzenie takiego słodycza na urlopie może pomóc nam się odstresować. To samo tyczy się też alkoholu. A nie jedzenie tego typu produktów może powodować stres. Rozumiecie? Chodzi o to, aby nauczyć się wprowadzać do naszej diety okazjonalnie tego typu produkty, aby one polepszały nam zdrowie i fizyczne, i psychiczne. Bo to nie jest tak, że sam cukier jest zły, tylko jego za duża ilość, bo my niestety jako ludzkość nie potrafimy z niego korzystać. Oczywiście tutaj maczają w palce wszystkie korporacje, cała branża jedzeniowa i tak dalej, bo oni chcą, abyśmy się uzależniali od jedzenia i tak dalej. My musimy po prostu się nauczyć z tym walczyć, my musimy nauczyć się po prostu z tym żyć, bo to nie zniknie. Więc to jest moje podejście. Oczywiście wy nie musicie się z nim zgadzać, nie musicie z niego korzystać, bo ja wiem, że te podejście nie jest dla każdego. Ale moim zdaniem dla wielu osób takie podejście będzie lepsze, aniżeli 100% albo nic. I jak zwykle to zostawiam wam do przetestowania. Bo ja mogę wam coś zalecać, ja mogę wam coś zaproponować, ale dopóki wy nie wprowadzicie tego do waszego życia, nie spróbujecie tego i nie ocenicie, czy na was to działa, to tak naprawdę nie będziecie wiedzieli, czy moje rady są trafne w waszym przypadku, czy też nie. Dlatego chciałbym ci podziękować za odsłuchanie tego podcastu. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej moich materiałów, to zapraszam cię na YouTube, na Facebooka, na Instagrama oraz na mojego bloga. Dziękuję jeszcze raz za odsłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.